Piękny widok, słuchajcie, świetny widok. Nie wiem jak wy, ale ja to już czuję święta. Ale jest pięknie, no po prostu nie mogę się napatrzeć, nie mogę się napatrzeć. Cudownie.
Dwadzieścia osiem. Okej. Hmm. A tutaj dwadzieścia dziewięć.
Zdrówko. No i słuchajcie, idę odśnieżyć troszeczkę tutaj wjazd. Ach. Tak, trzeba troszeczkę poodśnieżać. Ty dziku mały. Ty dziku. No. <clears throat> Jesteśmy na spacerku. To znaczy nie na spacerku, tylko na podwórku. Odśnieżyłam troszeczkę. Tam nie! Nie, e! Chodź, bestio. Tam nie wolno, mordko. Aż ty. <laughs> Taki dzieciaczek, jak on lubi, słuchajcie, w tym śniegu się bawić. Chodź tu, chodź. Chodź. Aż ty. Chodź tu. No, lubi w śniegu się bawić. No takie moje trzecie dziecko jest, no, wiadomo. Nie, tam nie. Chodź do mnie. Chodź tu. Chodź tutaj. Tam nie wolno. Nie wolno do sąsiada. Pokazuję się wam, bo dzisiaj chyba w tym vlogu się nie pokazałam. Tam dziewczyny tutaj pukają w szybę. Nie mogą wyjść, słuchajcie. O, tutaj jest piękny krajobraz. Może z tej strony będę tak do was mówić. Nie mogą wyjść, bo słuchajcie, znowu katarek, przeziębionko. Nie chcę, żeby się rozchorowały, bo starsza córka ma niedługo wycieczkę do krainy Świętego Mikołaja i bardzo jej na tym zależy, więc Uuu, a. Jezu, się przestraszyłam, ten weź. Matko, się przestraszyłam, słuchajcie, ten dźwięk. Yy, to słuchajcie, śnieg topnieje z dachu, leci. Tutaj poleciało przed chwilą. Ale na czym stanęło? Aha, i zależy bardzo na tym wyjeździe, więc no wiecie, musi się wygrzać, tak? Nie może się w śniegu na razie tarzać. Coś mnie swędzi pod tą czapką, więc taka sytuacja. No, a tutaj trochę wyszłam z psiakiem. Mówię, odśnieżyłam troszeczkę wjazd. Czekam jeszcze na pocztę, słuchajcie, poczta ma przyjechać i ma paczkę przysłać mi. Ale nie będę mogła pokazać Wam, co będzie w paczce, bo to są prezenty dla dziewczyn na Mikołaja. To znaczy takie upominki, wiecie, mo- może, no nie wiem, może na dniach jak pójdą do przedszkola, to Wam pokażę, bo na razie nie będę mogła y, otworzyć i Wam pokazać, no bo są w domu i nie chcę, żeby to zobaczyły. Ale zamówiliśmy im między innymi takie, wiecie. Y, y, I co zamówiliśmy? Pierścionki, słuchajcie, takie pierścionki dla nich, więc no nie pokażę Wam. Póki co. No, dobra, lecę do domu. Ja tylko tak na chwilę. No, w, tam, w tamtym świetle lepiej wyglądałam, no.
Nie, ja mam, ja mam pieska parę.
Tak. Dobra, ty masz tego pieska takiego.
I, i dwa.
Dwa, bo to jest para.
Memo, memo. No wszystko.
Zakryj to.
Nie jest to.
Ale już odkryłaś raz, czy nie?
No tu.
Nie?
Wszystkie tam nie, a tam.
To ci odkryć?
Nie.
To?
Nie.
To?
Nie.
To?
Tak.
To?
Nie, nie, tak.
To. Szara lalka. Jakaś.
I wiewiój.
To teraz ja.
Dziewczynka. I wiewiój. <clears throat> O, soczek mój.
Nie. No, teraz ty. E, mam przepis na frytki. Mam, no, mam nadzieję, że tutaj Wam nie będzie przeszkadzać ten kadr, no bo no inaczej nie mogę ustawić. Słuchajcie, obrałam ziemniaki właśnie i kroję je w takie, no w takie kółka. Tutaj już właśnie kończę. Ja to zawsze robię, słuchajcie, w ręku. Nie, nie kroję w ogóle na deskach. Rzadko kiedy. Dobra, kiedy mamy już wszystko pokrojone, oczywiście grubość frytków zależy od Waszych upodobań. Robimy teraz w paseczki, tak? Kroimy, o, we frytki. Grube, chude, jak Wam pasuje.
I teraz muszę ją, je umyć, parę razy przepłukać, żeby nie było skrobi, żeby woda była czysta, słuchajcie. W zimnej wodzie. Muszę odłożyć telefon, no bo jedną ręką ciężko będzie. No i dobra, i teraz jak wypłukałam, widzicie, woda jest czysta, klarowna. Przepłukałam frytki cztery razy. Oczywiście moje nie są idealnego kształtu, nie są idealnej wielkości. Zaleca się podobno, bo ja to biorę z przepisu z internetu, zalecają podobno, żeby mniej więcej były takie same, no ale mi się nie udało. I teraz bierzemy łyżkę stołową cukru, wsypujemy, czekajcie, wsypujemy i mieszamy. I tak, tak frytki namoczone w, w tej wodzie z cukrem powinny stać, słuchajcie, trzydzieści minut. Ta woda musi być bardzo zimna, z kranu, lodowata. Dobra, więc odstawiam na trzydzieści minut. W międzyczasie, słuchajcie, jak frytki mi się tam już, wiecie, moczą, to robię surówkę z kapusty pekińskiej do obiadku. Kapustę pekińską staram się dosyć, tak wiecie, drobno siekać. Chociaż wiadomo, każdy sobie kroi tak jak lubi. Jedni lubią grubo, drudzy lubią cieniutko, trzeci jeszcze jakoś tam inaczej, więc każdy sobie tam kroi po swojemu. Dobra, kapusta pokrojona i teraz słuchajcie, biorę tarkę. Możecie na tych mniejszych oczkach, na tych większych, ja sobie wezmę na tych większych. Ścieram jedną marchewkę. Startę. Normalnie dodaję też ogórki konserwowe, ale nie mam. Mam taką sałatkę szwedzką, takie ogóraski, więc też się świetnie nadadzą. Też bardzo dobry smak jest. Jezu, jak ja dzisiaj gadam. Też bardzo fajnie pasują do tej sałatki, więc trochę wyławiam i kroję je w kosteczkę. Tak na oko dodaję. W ogóle ciężko mi Was ustawić, nie mam swojego statywu. Przepraszam Was bardzo, nie wiem, mam nadzieję, tak układam, mam nadzieję, że zobaczycie, tak układam sobie o tako, na pół. No i potem wiecie, raz, dwa, nie wiem, ze trzy ruchy, słuchajcie, i patrzcie, jest taka, no taka kosteczka, o, coś takiego, nie? I tak robię z, z No z każdym, ze wszystkimi ogórkami. Dodaję do surówki, wtedy patrzę, jak chcę więcej ogórków, to do, dodaję sobie więcej, a jak mniej, no to mniej, zależy jak kto lubi, bo ja na przykład bardzo lubię takie ogórki, moje dziewczyny też. Czy to będzie mniejsza kostka, czy to grubsza kosteczka, to już też od Was w ogóle zależy, jak tam, wiecie, jak, jak lubicie. Wygląda to tak, no i słuchajcie. Teraz tak, nie będę Wam tego pokazywała, bo no ciężko mi w ogóle ustawić telefon, nie mam jak, nie mam w ogóle możliwości, a jak już ustawię, no to na pewno będziecie słabo widzieć, ale słuchajcie, tak. O, ja oczywiście jeszcze pod filmem dodam wszystkie składniki, opiszę, żebyście wiedzieli, chociaż nie wiem, czy jest sens, no bo to w sumie widzicie, to nie ma aż tak nie wiadomo jak skomplikowanego, no ale no dobra, ale te przyprawy to może, no zobaczę, pomyślę, jak coś to pod filmem będziecie mieć wszystko rozpisane. Dobra. I ja tutaj teraz dam na oko trochę oleju, rzepakowy mam akurat, jakbym miała oliwę z oliwek, na pewno bym dodała oliwę z oliwek, ale nie mam. Dodaję trochę oleju, dodam z łyżkę stołową albo i niecałą octu, no bo ogórki są słodko-kwaśne, więc pamiętajcie, żeby za dużo nie dodawać. Szczyptę soli, gdzieś tak może z pół łyżeczki soli, no i troszeczkę cukru, z łyżeczkę cukru dodam. I później słuchajcie, jak ja to wszystko dodam. Aha, jeszcze troszeczkę pieprzu, ale to trochę. No wiecie, ja zawsze te, te, te proporcje to praktycznie, no nie wiem, większość rzeczy robię na oko, więc ciężko mi tak określić. Ale potem dodam, słuchajcie, ten sos. Tego sosu dodam też trochę na oko, nie wiem, z pół łyżki. Tak wiecie, nie za dużo, tak do smaku. Też jest bardzo dobre. Dodałam. No i wiecie, tego sosu to sobie dajecie też, jak, jak lubicie dużo, dajecie dużo, jak lubicie mniej, to dajecie mniej. Tak. I słuchajcie, tak to wygląda. Jest bardzo pyszna ta surówka, bardzo uwielbiamy tą surówkę. No i jeszcze możecie posypać koperkiem i dodać, słuchajcie, cebulki trochę do smaku. I jeszcze z cebulką będzie jeszcze pyszniejsza, jeszcze będzie lepszy smak. Ja dzisiaj nie dodaję cebuli, nie mam ochoty na cebulkę i na koperek, ale naprawdę, słuchajcie, jak dodacie trochę cebulki pokrojoną w kostkę albo w piórka, tak cieniuteńko, albo w półksiężyce, nie no, w półksiężyce, w piórka to nie, ale wiecie, tak drobniej, to zagwarantuję Wam, że podbije jeszcze bardziej smak i będzie jeszcze pyszniejsza. A koperek doda też pięknego takiego, wiecie, takiej dekoracji koloru. Teraz tak, blachę wyłożyłam papierem do pieczenia. Zaraz te frytki będziemy znowu płukać. Trzeba je wypłukać znowu w zimnej wodzie i osuszyć. Teraz tak, właśnie biorę olej, troszeczkę tutaj, wiecie, albo tu na papier, słuchajcie, mi się wydaje, albo po prostu No nie wiem, no tyle wzięłam. Na oko. Eee, albo na frytki można tym olejem, no ale dobra. No to teraz płuczemy. Musimy wypłukać jeszcze raz, osuszyć. Czekajcie, nie wzięłam sitka. Ciężko jedną ręką, słuchajcie. To widzicie, ten cukier został. No to tego cukru się pozbywamy. Ciężko jedną ręką robić, a nie mam swojego statywu. Osuszamy je ręcznikiem papierowym, żeby były suche.
A gdzie? A gdzie?
Dobra, frytki są osuszone i ja daję przyprawę do ziemniaków z Lidla. Bardzo smaczna, bardzo nam smakuje. Pruszę, osypuję, no i będę mieszać i potem na blachę. Oczywiście można dodać tylko soli, można dodać tylko, nie wiem, soli i papryki albo zioła prowansalskie, to już jak tam wiecie, jak sobie tam chcecie, jak Wam pasuje, tak sobie robicie. Ja daję przyprawę do ziemniaków. Mieszamy, mieszamy, mieszu, mieszu. No i teraz na blachę.
Mama, ja słyszałam, że pomasiałam.
Okej. O, słuchajcie.
Tylko dwa razy. Jeden raz ja liczyłam, jeden raz się chowałam i to i musiałam.
Tak? Ale wiecie co, ja z tego, wiecie co, ja z tego wszystkiego zapomniałam piekarnika nagrzać. Szok. Więc słuchajcie, włączamy y, termoobieg. Rozgrzewamy piekarnik do dwustu stopni. Oczywiście jak nie macie termoobiegu, to na zwykły. Y, ja jeszcze nie robiłam na termoobiegu, powiem Wam. No to pierwszy raz zrobię sobie na termoobiegu. Y, dwieście stopni, jak macie zwykły, jak nie macie termoobiegu, tak jak już powiedziałam, nagrzewacie do dwustu dwudziestu, a z termoobiegiem na dwieście. No, termoobieg dwieście, no i grzejemy. No i co? Wrzucamy i czekamy. No, wyszło.